A ja z Seven ten guzik wcisnąłem, bo ja i tak widzia widziałem właśnie, jak lewy wbiega i wiedziałem, że i tak zaraz zreportuję ciało, to chciałem się oczyścić, że wiesz, no, że zobaczyłem dwa ciałka i, i mówię, zgłaszam przycisk.
Widziałem, żeby to było bardziej wiarygodne.
Bo i tak widziałem, jak lewy tam wbiega.
Dobre taktyki, dobre taktyki.
Jestem czwarty raz pod rząd
To i tak, to i tak wiedziałem, że tego.
To za to A W P było Shiro, nie?
impostorem. Czwarty raz! Czwarty raz pod rząd!
<laughs> O, przypomniałeś mi.
What the fuck?
O kurde.
Dobra. Jezus, kurwa. Mua, miodzio lodzio, kurwa. Światło out. Jesteś nowy.
Wa Wasal?
Sorry, jesteś nowy.
Ufio.
Plisku, mogę tylko zapytać, które, mogę tylko zapytać, ciało zgłosiłeś?
E, chciałem powiedzieć, że albo to jest Seven, albo Shapeshifter.
Wasala.
What?
Wasala.
E, Bo ogólnie chciałabym powiedzieć, że ciało też padło dosłownie w tym momencie, bo mam Vitalsy, mam Scientista. A ty zgłosiłeś ciało, które leży pod dropshipem?
Wasala.
Prince'u.
No ja nie wiem, jak to się nazywa. Tam przy laboratorium jak się ten wchodzi do tego
Wyszedł.
No to to będzie to ciało, ale w tym samym momencie był też Skuro na pewno, bo mi się to na Vitalsach wyświetliło.
budynku. I na moich oczach zabił Seven i nie wiem, czy to był Shapeshifter, czy Seven.
Czyli masz scientista, to są ob,
W którym miejscu?
oba kile bardzo świeże, tak?
Mhm.
Ogólnie ja, ja...
No to on tam no przy mnie zabił, no.
Tak, to są dosłownie sekunda, dwie, jak te kile padły, bo miałam Scientista, jak zeszliśmy wszyscy z dropshipa, sprawdzałam, wszyscy żyli, zrobiłam tylko loda, odpalam i w tym momencie padło ciało Skuro i Wasal.
Kto ze mną tam był przy tym loadzie? Przy reak- tym reaktorze prawym?
Ja.
I, i ja, ja byłem na początku, potem teraz pobiegłem do tego, do uploadu.
Potwierdza ktoś Sevena w ogóle?
Co? Gdzie pobiegłeś do uploadu?
Nie wiem, ja wiem, że na pewno Shiro była przy,
Jakiego uploadu?
No, no, przestań, przesadzaj.
Shiro była przy tym lodzie ze mną, a, ale czy Seven tam był, to nie wiem.
Czekaj, czekaj, gdzie Seven?
Upload, jak się, kompu- jak się komputerek tam odpala.
Powiedział, że też był przy tym loadzie, więc...
Byłem na początku na słupku, zrobiłem słupek, pobiegłem w lewo.
No. A dlaczego?
Co dlaczego?
Robiłeś słupek i nie odklikałeś go?
To był jedyny, to jest
No ale w sumie
Lol.
jedyny, to jest jedyny task, który mam w
tam właśnie mniej więcej padł Wasal, więc...
Właśnie.
laboratorium. Odklikanie. Muszę sobie porobić wszystko dookoła, żeby potem tam iść.
Mhm, ciekawe, bo ja ogólnie, ja powiem szczerze, ja byłam na prawym też loadzie, tam zrobiłam i biegłam, żeby odkliknąć i właśnie Skuro wybiegał z laba, jak światło gasło i dlatego widziałam jego kolor, jak wybiegał, ja wbiegłam i jak już byłam pod temperaturą, to się zapaliło światło i poszedł report, jak, odklik- jak robiłam temperaturę i
No to on padł
Ale
odklikałam.
dosłownie zaraz, bo ja robiłam tego loada razem z tobą i ty
po...
Czyli ktoś, kto był
pobiegłaś odkliknąć,
Ale,
tam po prawej, czyli Seven znaczy.
a ja jeszcze Scientisty sprawdziłam.
ale, po, ale poszedł report na Wasalu, nie na tym.
Na Wasalu poszedł.
No ale ja mówię, że mam Scientista i widziałam, że Kuro padał w tym momencie.
No tak, ale to ja ty tam byłeś i...
Pewnie Seven ma teraz tą pasę na im- impostorów, będzie non na pewno się wywaliła.
E, impostor, no, albo się no, na moich oczach zabił, no.
Ja wypaliła
Ja bym tak na pewno
Nie no, raczej, raczej shape.
procent
No, nie, mnie tam nie, mnie tam w ogóle nie było.
Raczej shape.
Byłem na początku rundy tylko tam.
Ogólnie- Nieważne, zgasło światło, mogę tam czekać.
Tyle, ale Princek, a gdzie to było?
No jak ci mówię, no pod rakietą jak jest.
I oba kile padły tam w labie.
Tak, oba gdzieś tam musiały być.
Nie.
Ale- a
Znaczy nie wiadomo, nie, nie wiadomo, gdzie ten skóra.
No ale skoro Shiro dopiero co widziała, Skuro wychodzi z laba i ja widziałam, że on w tym momencie praktycznie padł, no to y, ten drugi kill też musiał być gdzieś tam.
ciało zielonego?
Ja to było tak, jakieś trzy sekundy y, przed Wasala tym wybiegał z laba Skuro. Trzy sekundy przed tym.
No to ja wtedy kończyłam.
Można założyć, że Princka report jest świeży, bo mówił Princek, że na jego oczach odjebał dosłownie, tak?
No tak.
Mówi, że
No tak.
No tak, no bo to też jest świeże ciało.
ja podobno zabiłem.
Czyli dwa impostorzy byli koło siebie, bo Skuro musiał paść przed labem gdzieś, a Wasal na tą to musiał wbiec do środka, no.
Obydwa są świeżutkie. Czyli mógł paść double kill po prostu.
Jedynie Skuro wie, kogo mijał, no.
Mógł pójść double i od razu report, tak naprawdę.
Dobra, to kto jest na pewno po lewej stronie się może potwierdzić?
Ja, ja się nie mogę potwierdzić, jestem e, w weaponsach aktualnie.
Potwierdzić nie mogę, ale jestem po lewej.
Disu z Furiatem.
też- Ja też się nie mogę potwierdzić.
Tak, ja zrobiłem elektryka i się z nim tam minąłem.
I ty włączaj światło, Furiat, tak?
Tak.
Jestem po lewej, ale się nie mam z kim potwierdzić.
A lewy?
Ja, ja też jestem po lewej.
Mówiłem, biegłem na weaponsy, ale też się nie mogę z nikim potwierdzić.
Mm, Napadka mniej więcej gdzie jest?
No mówiłam przecież cały czas, że robiłam z tobą tego samego loda.
Ty, Princek,
Czyli ty też tam
Ty pobiegłaś odkliknąć, a ja zostałam sprawdzić z Witalsy.
co robiłeś w ogóle? Co robiłeś, Princek?
Ja byłem na początku z Shiro na lodzie.
No ja ci mówię, ja chodziłem do
Głosujcie.
Skips.
laba.
Tam była tylko Shiro.
Mhm.
Tak.
No dobra.
To ale to chodzi mi o to, żeby...
To idealnie przy wejściu, bo na kometę szedłem.
lewo, prawo.
No ale to
Skoro Patka tam niby też była i pobiegła.
Dobra, Sas jestem ja, Princek, kto tam jeszcze był? Kurwa.
Shiro.
Bo ja Princka widziałem jak ostatni z
No, bo ja jestem niewinny.
No ja w sumie.
dropshipa wychodził, nie? To...
Dobra. Kurwa mać. Powiedziałem, że nie mam żadnych tasków tam burdel. Kręciołki. Kręciołki są bardzo fajnym sposobem, bo to jest taka rzecz, która jest bardzo rzadko, że tak powiem, fejkowana. Muszę kogoś odwalić. I najchętniej ze wszystkich, ja bym mógł kogoś znaleźć, to bym sobie odwalił Wasala.
Nie możesz, jak już wyszedłeś.
Najchętniej odwaliłbym Wasala.
Musisz poczekać, aż będzie nowa y, runda, wiesz?
Okej.
Wasal jest najlepszą osobą do tego, żeby ją oddupcyć. Ja włączę reaktor. Sorry, sorry lewy, fajnie by było coś innego, ale wolę chyba reaktor. Mam do odklikania, pstryk, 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 odklikuję, biegnę w dół. Tu mam taski do zrobienia. Cześć Aragorn.
Jedno ciało padło dopiero co.
Ej, bo jest, je, mam, mam, mam je...
Dobra, mam mindfuck życia. Czekaj, mam mindfuck życia, bo widziałem właśnie dwóch Sevenów.
Tak, mam właśnie taką, mam taką...
Disu ma tam. Disu ma mikrofon.
Ogólnie ciało przy lewym re- reaktorze i to było teraz walnięte, dosłownie teraz. I zrobił to Seven, ale zrobił to Shapeshifter, bo drugi Seven stał obok.
Potwierdzam.
No.
Czyli Seven można powiedzieć, że jest czysty na pewno. Bo dwóch
No tak.
Niekoniecznie.
Sevenów.
Dziękuję.
Niekoniecznie, bo są dwa impostorzy i impostor się może zamienić tylko.
Znaczy, niekoniecznie, bo w sumie może być drugim impostorem. Pierwszy impostor by się zamienił w drugiego impostora, to tak trochę kurwa bez sensu.
To jest, to, to jest, to jest brainless.
No nie, to jest bardzo, to jest, to ma bardzo sens, jeżeli jesteś co rundę impostorem i chcesz się pobawić na przykład, nie?
Chyba że trzysta I Q.
Seven?
Tak, y, zamieniłem swojego kolegę impostora w siebie, jest tak, żeby być bardziej sas, po tym jak byłem parę razy impostorem i zabiłem przy sobie.
Nie, żeby być bardziej niewinnym. Nie, to twój kolega zabił przy tobie.
Ogólnie mogę potwierdzić, że ciało pa-, padło dopiero co, bo je-, jak się wyłączył re-, reaktor, od razu odpaliłam witalsy.
Prince, gdzie byłeś, Prince?
Disu, dlaczego zgłosiłeś?
Dobra.
Ja wchodziłem do laba.
Trzeba, trzeba, trzeba czekać, aż się odmieni ten gość koło nas.
No właśnie się pospieszyłem za bardzo.
A ty zgłosiłeś.
Znaczy, ja ogólnie złapałem mindfucka życia, bo... No. Ten.
To kto tam jeszcze jest?
To byłby na tyle chamski, żeby się we mnie zamienić. Lewy mi najbardziej śmierdzi, by się śmiał.
Kto tam jeszcze jest? Disu i Seven?
Jak? No bo to śmiało, brzmiało śmiesznie.
Czy tam jest Disu i Seven tylko?
No i, no i drugi, no i drugi Seven.
Nie, pra- nie, nie. Dwóch Sevenów.
Miałeś dwóch chłopaków w pewnym momencie.
Patka? Gdzie jesteś, Patka?
Ja jestem w specimenie. <clears throat>
Okej. Czemu nie biegłaś na reaktor?
Bo akurat jak się za reaktor, to weszłam mm, górą, yy, więc zanim otworzyłam drzwi i tak dalej, po prostu nie zdążyłam.
Czyli nie wiem, nikt nie może jej potwierdzić chyba? Lewy? Gdzie jesteś?
Pewnie nie.
Le lewa strona. Biegłem dołem, skończyłem na downloadzie przy górze, przy tym, nad kamerami.
Nikt cię nie może potwierdzić. A ja widziałam Princka, jak teraz sobie wybiegał do laba. Princek, widziałeś mnie?
Tak.
No, czyli to na pewno nie my byliśmy zamienieni w Shapeshiftera?
No ale to tylko wy się potwierdzacie, więc jednocześnie, równocześnie możecie być też parą
No tak, no ale to...
I jeszcze wy byliście w
impostorów, nie?
No nie, bo to nie ma sensu, skoro Disu twierdzi z Sevenem, że są razem tam i ktoś odjebał, to bez sensu.
pierwszej rundzie przy killach. Tak, tam jest jeszcze jeden Seven oprócz mnie.
No właśnie, czyli to będzie lewy, Patka i poczekajcie, jeszcze moja?
Ewentualnie to może być sa-, trzysta I Q siedem disu.
No właśnie, ja myślę też się to bym skłaniała, nie?
Nie, mi się wydaje, że Shiro tutaj kręci z Princkiem.
Że nie,
Mi też, bo przy okazji
Tym bardziej, tym
nie, bo ja z Princkiem,
byli przy pierwszych killach.
bardziej, tym bardziej, że tym bardziej, że przy pierwszym killu w pierwszej rundzie była tam w labie, mówiła, że widziałam go trzy sekundy temu,
Princek jest zbyt...
I najważniejsze jest to, że oni jeszcze
nie?
Bo
żyją.
A.
<laughs> Dalej.
Nie długo.
Lepa gumę.
Ale Seven, pragnę zauważyć, no ale Lewy już
Nie na długo.
Tak?
zagłosował. Pragnę zauważyć, że Lewy też żyje.
No właśnie, ja bym go tak dla
Ale lewy żyje.
No.
Wbrew pozorom, jeżeli spojrzysz na ostatnie filmiki Sevena, ja bardzo długo, mam bardzo długą przeżywalność
zasady bym go kiknął.
Ej, ogląda, jak miło.
jako crewmate i bardzo dobre, i bardzo robię dobre detektywy.
Tak, bo mnie wypierdalają, jak jestem impostorem, dlatego żyjesz.
<laughs> To dlaczego mnie odpierdalasz
Aha.
Ej, to jest w
nie pierwszego?
Na co wy
ogóle dziwne, że gramy
<laughs> No, na
głosujecie w ogóle?
e,
Ja na
ciebie.
Bo
lewego.
Lewy, ja i Shiro i cała trójka nasza jeszcze żyje, nie?
impostorów.
To też jest taki trochę sas.
No.
Ogólnie to...
Na kogo wy głosujecie?
Ja nie wiem, no.
Hero.
Ja na lewego.
Dla świętego spokoju.
Ogólnie to Lewy się trochę zaśmiał.
Kto powiedział ja na lewego?
Ja.
Princek.
Lewy jest skłonny zamieniać się w osoby i po prostu trollować.
pięćset.
To jest jego skłonność. Ale Seven może z Disem tutaj zajebać
Mhm. Aha.
Grać trzysta I
Ty też masz skłonność do
I Q.
Q.
Ja wiem, że, ja wiem, że to nie jest...
zamieniania się we mnie, odpierdalania mnie. Może teraz zmieniłaś na Sevena swój target.
To może być Disu jako drugi.
Albo Seven z lewym też mogą być, takie duo, nie?
Dobra, ja, ja teraz walnę trzysta I Q, Shiro, masz mój głos.
No mogą też, też właśnie, to też jest opcja, że trolują. Aha, to, to Dis na pewno był. Ale jesteście zjebani, naprawdę.
<laughs>
No to i jeden kill.
Ja pier... Nie, to, to może być to.
Tak, to będzie, to będzie lewy, Disu albo Seven.
Tak, czwarty raz pod rząd.
Nie,
Tak, y,
Któryś z tej
wydaje,
to ja i Seven.
trójki jest impostorem.
wydaje mi się, wydaje mi się,
Zapa- zapamiętajcie, że to ja i Seven.
Ale na pewno, tylko że to jest śmieszne, bo na pewnoście się dogadali, bo poza grą, nie?
wydaje mi się, że to był dobry głos.
Takie coś odjebać chyba.
Tak, czwarty raz pod rząd jestem impostorem.
Pewnie tak, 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 dokładnie.
A co? Ja byłam kurwa pięć, co?
Ale nie byłaś pod rząd.
It's not impossible.
Nie byłaś pod rząd, a ja jestem. I co teraz?
No zawsze może być ten pierwszy raz.
No mówię, że jestem. I co mi zrobicie?
Dobra, no to jak nie ty, to Disu i lewy, no i proste.
Co mi zrobicie? I don't care.
Lewy, lewy zostaliśmy impostorami.
Jesteś, jesteście impostorami?
Nic nowego.
Nie, ja jestem impostorem.
O, nie mogę być pod rząd.
Brawo. <laughs>
Hmm.
Lewy, ty szmato.
Nie wierzę w to.
Mówiłem,
Spoko, Shiro, ja na ciebie nie
Ale,
kurde, lewy i Seven.
głosowałam, ale to i tak nic nie dało.
ale wiesz, jak ciężko było mi się powstrzymywać, jak ty zreportowałeś te ciało i takie, ej, co ci się odjebało?
Tak, zawsze tak jest.
Ej, ej.
No.
A ja miałem taką,
To naprawdę był big brain time.
To mnie tak oczyściło.
no, ale ja tak, ja specjalnie, kurwa, tak, a ja tak, kurwa, tylko siedzę i się powstrzymuję przed tym śmiechem, nie?
Kurwa, skończyliśmy.
Tak.
A, ale Shiro jest tak łatwa, Shiro jest tak łatwa,
Okej, dołączam, dajcie mi chwilę.
Ja sobie zrestartuję nagranie.
żeby na nią zwalić winę, że to jest piękne.